Która jest przyznawana za wybitne zasługi na rzecz organizacji. Zapraszamy do wręczenia odznak pana Franciszka Wale, prezesa, i panią doktor Teresę Cebrowską, panią wiceprezes Zarządu Głównego. Zapraszamy na scenę. Mamy zaszczyt zaprosić na scenę pana Krzysztofa Cieślę, członka honorowego stowarzyszenia, pana profesora Ignacego Dziedziczaka, członka honorowego stowarzyszenia, pana doktora Władysława Fałowskiego, także pana doktora Jerzego Łopackiego, członka honorowego stowarzyszenia. Zapraszamy państwa na scenę.
Proszę Państwa, mamy z panią doktor Cebrowską wielki zaszczyt wręczenia najwyższego odznaczenia organizacyjnego. To odznaczenie nazywa się Zasłużony w rozwoju Stowarzyszenia Księgowych w Polsce, dlatego że tak tylko mogło być zarejestrowane przed 40 laty. Natomiast jest to odznaczenie za działalność w Stowarzyszeniu Księgowych na rzecz członków. Gratulujemy dzisiaj odznaczonym, ale przede wszystkim kierujemy do panów słowa serdecznego podziękowania za wiele, wiele lat wytrwałej, bardzo owocnej pracy. I gratulujemy tego odznaczenia.
Ja w imieniu może odznaczonych chciałem serdecznie podziękować wysokim władzom na czele z panem prezesem Walą i panią wiceprezes Cebrowską ku chwale stowarzyszenia.